Dzień dobry, nazywam się Anna Jadowska, jestem reżyserką i scenarzystką filmu Kobieta na dachu, który właśnie dziś, osiemnastego października, wchodzi do kin we Francji. Chciałam Państwa serdecznie na niego zaprosić, wszystkich Polaków mieszkających we Francji, przebywających we Francji. Zapraszam do kin na Kobietę na dachu. Jest to film opowiadający o sześćdziesięciolatce, która napada na bank. Historia jest inspirowana prawdziwymi wydarzeniami. Dla mnie była punktem wyjścia do opowiedzenia historii o tym, że krytyczny moment w życiu, coś bardzo trudnego może nas zmobilizować do a, dobrej zmiany. A, I tak ułożyło się życie mojej bohaterki, a co widać też po tym, co się dzieje w tej chwili w Polsce, czyli jesteśmy chwilę po wyborach a, do parlamentu, że mobilizacja, trudne chwile powodują, że Polacy się łączą, zbierają siły. siedemdziesiąt cztery procent ludzi zagłosowało w tych wyborach. Ja byłam tym totalnie wzruszona. Zapraszam Państwa na swój film. Myślę, że też można się na nim wzruszyć.